I co, ktoś to kupuje? 216 tylko zamówień. Mało. Spłaca się, jakby nie patrzeć. Może faktycznie cenę muszę teraz lekko zmniejszyć, skoro mam już wydajnych tych producentów jakby. A dobra, zobaczmy. Stwórz grę, portuj jakąś. Rockers? Dobra. Trzeba portować. A, języka nie wybrałem. Dobra, cyk, portujemy. Rozwój konsol się tam bada powoli. Na razie damy sobie T, T. Ple, ple, ple. Kampania marketingowa. Cyk. Dobra, wiem, że nie tego. Wiem, wiem. Teraz lecimy ich. Cyk oraz... Nie umiem klikać. Cyk. Pięknie, pięknie. O, marketing, jeszcze jakiś czegoś. Tutaj. Was mogę. Pamiętajcie, nigdy nie róbcie fałszywych <laughs> recenzji, bo to się na was źle odbije. Dobra. Dobra, chyba można wydać. 400. Le. Dobra. Cyk. A jakaś nowa, nowa gra? W sumie by się sprzedała jakaś nowa, nowa gra. Popularność gatunków. Symulacyjna akcji, nie? Platformowa byśmy wzięli jakąś. I to platformowa akcji o potworach. Szpiegostwo potwory, coś takiego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I teraz tak, skoro to jest platformówka, projekt poziomu musi być duży. Fabuła może być mniejsza. Innowacja to... Długość gry nie musi być taka duża. Coś w tym stylu. To jest dla okazjonalnych. Brak przemocy w miarę. Taka gdzieś pół na pół łatwa, a trudna. Nie mam pojęcia, które z tych wybrać, więc lecimy na domyślnych ustawieniach. Wow, dużo, dużo tych rzeczy nagle tutaj mi wbije do tego. Dobra. <clears throat> Chcę mieć zakupy w aplikacji.
Okej. Let's go. O! Nowa ochrona antywirusowa. Tutaj, o kuźwa, ale tutaj zarabiamy na tych. Uuu, Fluffy PC 2 zarabiam bardzo dużo. Niby mało zamówień, ale leci. Dobra. Dajemy cyk. Nowy ten, nowy ten. Jakieś błędy mi wywaliło, już trudno. Dobra, specjalnym marketingiem nic nie zrobię, ale trzeba to wziąć kampanią po prostu. Dobra, let's go. Kontynuuj rozwój. Ochrona antypiracka, mogę kupić lepszą. Okej. Można wydać tą grę. A, jeszcze 4 błędy dostały. Okej. Samodzielna dystrybucja. Git. W następnym tygodniu. 84, o. No to cóż, trzeba ją przeportować. Cyk, portowanie gry. O, Boziu, Boziu. Tutaj cyk. I portujemy od razu. <clears throat> Gra nie wyszła, ale ja już portuję, nie? Spoko. Wy, marketing specjalny. O, tej giereczki na razie. Plus 3, plus 3, perfekcyjnie. Błędy tylko. Ok, samodzielna dystrybucja. Do 350 możemy zejść nawet. Nie, 400. Ok, git. O, tu dajcie mi więcej pracowników, techników. <laughs> A wy to jakieś prace kontraktowe. O, szybko. Jakiś, nie wiem, płatny dodatek. Ej, to nawet pasowało. Huh. Spoko. Dobra, cyk. Kontynuuj rozwój. Wow, jesteśmy prawie wszędzie, tylko musimy być jeszcze wydawcą roku. Dobra, marketing specjalny. Dobra, jak już jesteśmy, to opuścimy was. No, niedużo mi to dało. To jeszcze tylko kampanię marketingową w takim razie. Nadałem na zły ten. Anuluj.
Posiadaj 50 milionów. Dziękuję. Zakończ. Samodzielna dystrybucja. Tak. Okej. Tutaj. Ach, marnie idzie to portowanie. Stwórz grę. Jakiś sequel. Uuu, Laffy PC. Dobra. <laughs> 4. Let's go. Cyk, cyk, cyk. I najlepsze na telefony. Gdzie to jest? Tu. Okej. Ok. Let's go. Dobra, jeszcze jeden. I tyle wystarczy. A wy? Weszliście w tryb auto. Żal mi was. Funkcje konsoli. Dobra. Na razie w sumie chyba nie ma co otworzyć nowego pomieszczonka. Oni muszą to najpierw popadać. I overhypujemy. Zobaczymy, czy się uda. Nope. A szkoda. Dobra, samodzielna dystrybucja. Tak, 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 tak. 98%. Dobra. Teraz jakaś nowa gra. Albo portowanie gry. Coś, co lubię bardzo. No i overhypujemy. No, grafiki, muzyki brakuje dalej. No. Dobra, funkcje. Dodaj tak już te. Błędów dużo jest. Usuńcie je. Hop, hop, hop na jednej nóżce. Co, czy mogę kupić inną? O, Atari. O, jakieś coś.
Ja chciałem funkcję rozgrywki sobie dodać. Kontynuuj dalej. Tą grę musimy mocniej sprzedać za wyższą cenę. Dobra, teraz wy. W różnych nic ciekawego. Ale tu potrzebujemy teraz sprzęt. Od czego tu zacząć? Czy robimy obudowę przenośną? Czy jak? Na pewno musimy to mieć. Okej, samodzielna dystrybucja za 500 idziesz. No git. Co, czemu tu był taki przestój? Nie wiem. Ciekawe, czy w ogóle tamta gra nam się opłaci. Dobra, nowa gra, nowy gatunek. Czego jeszcze nie miałem? Pokaż mi. Przygodowo. Ja nie miałem chyba właśnie samej przygodowej. Potwory. Nie, chyba miałem w takim razie. No to cóż, rozwój sequel. Fluffy PC przed chwilą wyszło. Bas, widzę, że chcecie. 3. Cyk. Sequel, rock, coś tam. Okej. Dźwięku. Czas gry był za krótki. Że miał większą głębię? Przecież już ma. Jest za łatwa. To może... Czekaj, bo to było... O, Rockar 2. Czas gry był za krótki. Za bardzo... Aha. Lepsze poziomy. Lepsze misje.
Nie wiem, tak? Dobra. Jolo, jak to się mówi. Aha, naprawdę? 8-bitowa grafika 2D mi teraz wyskoczyła, jak ja rozpocząłem akurat grę. Podoba mi się to. Ach. Dobra. Funkcje nie pasują wam. Dobra. Sprzęt komputerowy, to lećcie dalej. Ja chcę pieniążki. Dajcie mi pieniążki. Dobra, duża wystawa. Spoko. O, teraz dźwięk jeszcze od razu mi zrobiło. Tutaj. Demo nie robiłem jeszcze. Teraz wy. Tutaj też demo. Teraz wy. Wstępne wydane nie do druku. Teraz wy. Beta. A, subcio. Kontynuuj rozwój. <laughs> Ale jesteście teraz bardziej do tyłu. Ten zespół. O was nie wspomnę, o Boże. <laughs> Ale tu macie zapiernicz. <laughs> Ale zapiernicz tu mają. Znowu nie wyrabiają. Kontynuuj rozwój. Tak. To do telewizji. Przydałoby się was wziąć po prostu wszystkich na szkolenia. Niech się każdy z was przeszkoli i będzie lepszy. Bo sami z siebie za bardzo się chyba nie rozwijacie. Strasznie powoli. No. No ale kurde, kuś najpierw mieć tą dużą salę. Czyli najpierw próbujemy jeszcze to ogarnąć. Dobra. O, overhype nie wszedł, szkoda. Dobra, zakończymy rozwój, samodzielna dystrybucja. Świetnie, że to hit. Portujemy ją właśnie. Wszystkie to...
Sportowana gra 15 milionów mi zarobiła. Sama ona, sama jedna. Dobra, cyk, marketing. Na razie to wydanie do druku. Marketing specjalny i overhype teraz. Nie wszedł. Szkoda. Samodzielna dystrybucja. Was muszę wziąć za 600 aż. Dobra, czas dalej. Sprzęt komputerowy. Cartridge 4 ten. Nie wiem, czemu wy tak szybko spadacie. Bo co, w dodatku nie ma? To na razie do was dam dodatek. Co tu się stało, że to mi nagle dodajecie? Jo, jestem tutaj. O, już prawie, prawie, prawie. Jeszcze tylko 30 milionów i kupujemy to. Okej, kontynuujmy rozwój, bo teraz marketing specjalny musi wejść. No i co? Dobra, coś się udało. Zakończ rozwój, samodzielna dystrybucja. Mogę jakąś grę przeportować? <laughs> Ona sobie już stara. No. A tych nawet nie portuję, nie ma co. Jakieś kontrakty zróbcie. Czy Kipieron.
Czy mogę wsparcie dać 2? Nope. Ja i tak chyba będę musiał badanka przenieść tutaj. Zignorować produkcję konsol, a skupić się na badaniu póki co. Bo muszę obadać pierw wszystko, żeby móc to dalej lecieć. No dobra. Cyk, wyszukiwanie pracowników, naukowiec. Jakieś funkcje silnika, to zbadaj wszystkie. A to jest drugiego poziomu już. Dobra, więcej nie mogę teoretycznie. W praktyce ten sklep muszę powiększyć. Więc. Takie coś póki co. I drzwi gdzieś tutaj. A grzejnik. Szukamy pracowników biurowych. 5. Tutaj powiększmy to. Czemu nie? Dobra, wystarczy wam. Co by tu teraz zrobić? Co, jeszcze więcej badań? Chyba tak trzeba zrobić. Tutaj z powrotem oddać te badania. Wziąć i szukać tu właśnie naukowców. Tylko wy macie mieć wsparcie do tych.
No i chodźcie. Jeden. A wy możecie jakiś, nie wiem, sequelek robić albo coś. O. Albo spin-offa. Ktoś chce? Fluffy PC spin-offa, by się... Dobra. Spin-off. Cyk. Jakieś platformę mogłem kupić? Uuu. NES ma dużo. Ale nie przebiją mi tego, dobra. Okej. Już nawet, ho, ho, ho. 20 to jest max.